Edifier X trzy to najchętniej wybierane słuchawki na AliExpress jedenastego listopada, bo właśnie wtedy można było je kupić z kuponami za jakieś osiemdziesiąt złotych z wysyłką z Polski. Ale teraz jest jeszcze fajna promocja z kuponem alinowy czterdzieści pięć, który działa dla nowych kont lub jak już macie konto, możecie też stworzyć konto dla kogoś z rodziny i wtedy dostaniecie cztery dolary rabatu, plus sklep Edifier daje nam jeszcze jeden dolar rabatu, czyli mamy teraz słuchawki za osiemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, co płacąc blikiem daje jakieś siedemdziesiąt dwa złote. Z racji tego, że są z wysyłką z Polski, to kupując je właśnie teraz możecie dostać je jeszcze przed świętami, mogą być dobrym pomysłem na prezent, ale czy w ogóle warto je kupować? Zapraszam do oglądania. Jeżeli jesteście nowi, to pamiętajcie o subskrybowaniu. No i na koniec miło mi będzie, jak zostawicie kciuka w górę. W zestawie dostajemy dwie słuchawki, etui, kabel micro U S B do ładowania, dwie gumki w różnych rozmiarach oraz instrukcję, która jest także po polsku. Całość jest zapakowana w niewielkie pudełko, a i sama etui jest bardzo małych rozmiarów. Etui pokryte jest matowym plastikiem z logo producenta na górnej części oraz portem do ładowania na tyle. Klapka zamykająca działa na magnes i nic tutaj nie lata, wszystko jest dobrze spasowane. W środku słuchawki również trzymają się bardzo dobrze i nie powinny nam wypaść z etui, jak mamy na przykład je w plecaku. Jakość wykonania jest lepsza od takich na przykład Redmi AirDots i jest także lepiej w porównaniu do słuchawek Haylou G T jeden, które też miałem przyjemność testować. Dzięki niewielkim rozmiarom nie będzie problemem schowanie słuchawek do kieszeni. Pchełki od góry mają błyszczące logo, poza tym, tak jak etui, są matowe. Od góry też są panele dotykowe, które odpowiadają za sterowanie słuchawkami. Pojedyncze dotknięcie zatrzymuje i wznawia utwór, dwukrotne naciśnięcie przełącza piosenkę, a dłuższe przytrzymanie włącza asystenta głosowego. I to właśnie jedynie za pomocą asystenta możemy zrobić głośniej lub ciszej, bo niestety, ale gestami nie ma takiej możliwości. Z boku widzimy małą diodę, która świeci się delikatnie podczas działania. Moim zdaniem dzięki swojemu kształtowi dobrze dopasowują się one do ucha i nie powodują dyskomfortu nawet przy dłuższym słuchaniu muzyki. A jeżeli już mówimy o muzyce, to jest naprawdę dobrze. Są to jedne z najtańszych słuchawek wyposażonych w chip A P T X, który odpowiada za dobrą jakość muzyki. Słuchawki dają sobie radę z każdym gatunkiem muzycznym, dźwięk jest czysty, na pewno jest lepiej od Redmi AirDots czy Q C Q S dwa, ale jeżeli chodzi o bas, to tutaj moim zdaniem lepszy będzie w słuchawkach Haylou. Ale ogólnie całokształt, muzyka, wokal to chyba są to najlepsze słuchawki w stosunku ceny do jakości. Może nie są one najgłośniejsze, ale mimo wszystko głośność maksymalna stoi na odpowiednim poziomie. Opóźnienie w grach jest niemal niewidoczne, a podczas oglądania seriali opóźnienia nie uświadczymy. Słuchawki dobrze wygłuszają i redukują szumy z otoczenia. Producent wyposażył je w certyfikat I P X pięć, dzięki czemu deszcz czy pot nie powinny być dla nich straszne, ale nie polecam wrzucać ich do wody.
Pchełki wyposażone są w baterię pięćdziesiąt miliamperogodzin, co przekłada się na około sześć godzin ciągłego grania, a etui, które dodatkowo ma trzysta pięćdziesiąt miliamperogodzin, daje radę naładować je do trzech razy. Szkoda tylko, że etui ładujemy kablem micro U S B, a nie U S B C. Na koniec jeszcze mikrofon. Co prawda nie jest rewelacyjny, ale możecie teraz posłuchać, jak mnie przez niego słychać.
Halo, halo, raz, dwa, trzy, cztery. Mówię teraz przez słuchawki Edifier X trzy. Dajcie znać w komentarzu, jak według Was słychać te mikrofony, czy dobrze zbierają.
Podsumowując, Edifier czy Edifier X trzy to bardzo udany model słuchawek. Jeżeli jesteście zainteresowani jego zakupem, to link do Aliexpress z wysyłką z Polski macie w opisie, no i możecie tam też znaleźć ogrom pozytywnych feedbacków. Dzięki cenie poniżej dwudziestu dolarów i wysyłce z naszego magazynu w kilka dni, producent zaskarbił sobie dużą część osób poszukujących tanich, ale dobrze grających słuchawek bezprzewodowych. I tak naprawdę jedynie mogą z nimi konkurować nowe modele Halo czy Q C, ale ani jedne, ani drugie nie są dostępne w szybkiej wysyłce z Polski. Na minus mogę ponarzekać na brak złącza U S B C, niektórym osobom może brakować jeszcze mocniejszego basu, czy gestów odpowiadających za pogłaszanie muzyki, ale w stosunku ceny do jakości są one bardzo dobrze wykonane, grają czysto, no i powinny zadowolić większość użytkowników. Na pochwałę zasługuje ich minimalistyczna budowa oraz długi czas pracy na baterii. Moim zdaniem zdecydowanie nadają się na prezent, no i z kodem alinowy czterdzieści pięć kupicie je teraz w dobrej cenie. Ode mnie to by było tyle. Pamiętajcie, że możecie zostawić kciuka w górę i subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do następnego materiału. Cześć!